Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji z Excela. Dzisiaj omówimy sobie pozycję formatowania warunkowego. Chciałem Ci dzisiaj pokazać właśnie, jak sobie stworzymy jakieś reguły tutaj i zrobimy sobie takie fajne ćwiczenie na szybko, które, które pokaże nam, że reguły stosowane w kolejnościach mają znaczenie. Czyli robimy sobie pierwszą regułę, że ta nasza komórka będzie równa A, A B C. Załóżmy. I teraz chcielibyśmy sobie to pokolorować na jakiś taki żółtawy. Ok? I to chciałbym zastosować do całości, żeby mi kolorowało cały wiersz. Zastosuj. Dobra. Sprawdzam sobie tą regułę teraz, bo widzę, że coś jest z nią nie tak. A, tutaj mi przeskoczyło. Ma być B dwa. OK, zastosuj, działa. Stwórzmy sobie tą samą regułę, tylko zmieńmy nie A B C, tylko na przykład J K L. OK. I robimy sobie na zielono. W porządku. OK, zastosuj. Stosujemy to do całości, tak jak robiliśmy to. Zastosuj ten arkusz. I tak samo tutaj robimy dwójeczkę. OK. Działa. I teraz do tego wszystkiego chciałbym sobie dodać nową formułę, która sprawdzi mi, czy wartość w komórce C jest większa od dwóch. Załóżmy. Czyli nowa reguła. <clears throat> Większe od dwóch. I format byśmy chcieli taki czerwony, ok. Ten arkusz, ja sobie to przesunę na dół, ok, dobra. I jeszcze zarządzaj regułami. Musimy sobie zaznaczyć, że chcemy dla całości. Zastosuj ten arkusz C dwa. Zastosuj, ok, dobra. I teraz patrzymy, co się dzieje.
E, widzisz, że nagle mm, mamy, otwórzmy sobie to formatowanie, e, mamy sprawdzić, czy C dwa jest większe od dwóch. Pierwsza, drugi wiersz jest większy od dwóch i powinien się pokolorować na taki czerwony kolor. Dlaczego to się nie pokolorowało? I nie tylko w drugim wierszu, ale mamy w jedenastym, mamy w czternastym, mamy w dwudziestym. Nie powinno, bo to jest, nie jest większe. Natomiast w wierszu jedenastym i drugim i czternastym na pewno powinno być na czerwono, na sto procent. I co tu się zadziało? A mianowicie to, że kolejność jest zła, bo jeżeli chcemy, żeby wartości pokolorowały się na czerwono, to ta formuła musi być na samym początku, czyli musi być tu. I teraz sprawdźmy, jeżeli sobie zastosuję, czy to działa. Widzisz, że w tym momencie wszystko zadziałało i jest w porządku. Czyli formatowanie warunkowe, pozycje formatowania warunkowego mają bardzo ważną ważność, jeżeli chcesz coś pokazać w swoich raportach. Jeżeli coś nie będzie Ci wychodziło w formatowaniu warunkowym, to musisz zwrócić uwagę na kolejność stosowaną w swoim arkuszu, jeżeli chodzi o format warunkowy. I jeżeli chodzi o pozycję formatowania warunkowego, to to by było na tyle. Dzięki za uwagę i zapraszam Cię do kolejnej lekcji.